Otóż to, moi drodzy, minęło 1,5 godziny, jak zrobiliśmy to nasze ciasto i teraz co będziemy robić? Będziemy kulkować i bez użycia boksów, bez użycia wszystkiego, po prostu maksymalnie domowe warunki. Czyli zostawimy po skulkowaniu ciasto na blacie, przykryjemy co będzie pod ręką i poczekamy 3 godzinki. Moi drodzy, otwieramy to nasze pyszne ciasteczko. O, mamma mia! Popatrzcie, jak fajnie wyrosło. Parę godzinek i jest super, fantastiko. Nawilżenie 80%. Zaraz to wystreczujemy i pójdzie na patelnię i do grilla i będzie przepyszna, domowa, szybka pizza. Tak jak nie wykorzystywaliśmy boksa, wszystko jest na blacie i jest przede wszystkim dlatego, że wygodnie to wyciągać. Nawet nie będziecie musieli ani jakichś talerzyków używać, ani nic, po prostu ciasto na blacie, delikatnie wszędzie podsypujemy z każdej strony. No i widzicie, nawet nie trzeba żadnych umiejętności mieć, bo ono już u was jest jakby na miejscu, gdzie będziecie pracować. No i teraz w tym momencie fajnie, wszystko super elegancko, ale nasza patelnia grzeje się, uzyska dobrą temperaturkę, czyli nie maksymalną, nie musi być dymu, ale żeby była naprawdę gorąca. I zaraz co? Wsadzimy naszą pizzę na patelnię, podpiecze się spódzik, później pod grilla i będzie elegancko, także lecimy!
I teraz, jak macie takie bąbeleczki, cich, cich i czekamy, aż rozgrzeje się. Ale patrzcie, 70% nawilżenia, ale ciasteczko u nas jest fajne, wszystko w porządku. Mąki dużo nie używamy, czyli mąka zostaje gdzieś tam w stronie. No i będziemy teraz za pomocą rąk przynosić na patelnię, smarujemy sosikiem. Zaraz wszystko zobaczycie, ale na pewno taka pizza podziwi całą waszą rodzinę. Popatrzcie, robimy w taki sposób, czyli zarzucamy na ręce i przenosimy szybko na naszą patelnię i rzucamy. Okej, dobra. Rozprowadzamy teraz, żeby wszędzie było równiutko. Tak, okej, super. Jakby coś tam było nierówno, to musicie rozprowadzić. I pamiętajcie, jak jest patelnia, do której nic nie przypala się, to jest fajnie, możecie nic nie używać, a jak jest u was patelnia, do której przypali się, to podkładajcie papier do pieczenia, tylko uważajcie, żeby ten papier do pieczenia wam nie przypalił się. No i teraz, jak ona troszkę tam posiedzi na patelni, smarujemy sosem pecorino romano, mozzarella i jest gotowe. O. Okej. Widzicie, jak fajnie ciasteczko rośnie? O, jak dawno takiej pizzy nie jadłem. A teraz idzie pecorino romano. O, pyszny serek. Popatrzcie, jak od razu nam boczki rosną. Teraz dajemy mozzarellkę. Okej. Dzisiaj nasza pizza to jest serce Kalabrii, salsiccia, pyszna i zdrowa. I do tego idzie jeszcze pyszna spianata. A, popatrzcie, jak fajnie nam wszystko urosło. I w tym momencie, kiedy widzicie, że pizza już wam fajnie wyrosła, zastanawiacie się, co dalej robić. No to już wam pokazuję. Albo macie takie dwie łopatki, albo macie jakieś inne. Delikatnie wjeżdżamy tu od spodu. Okej, dobra. Dwie łopatki. Otwieracie sobie piekarnik i wsadzacie tam pizzę. Pod samej grill, pod samą górę wsadzamy pizzę i czekamy, aż ona wypieczy się. No i będzie pyszna i zdrowa pizza z Neapolowa. <laughs> Baza czeka, pizza pod grillem już siedzi i takie trzy pizzki w weekend idealnie.
Pokazuję, moi drodzy, jeszcze raz. Patrzcie, rączki zarzucamy delikatnie tak, czyli trzymamy, żeby ono nam nie rozciągało się. I teraz przekładamy to na patelnię. Jak już tam wam będzie wygodnie, albo od siebie, albo do siebie. Rozprowadzamy teraz, żeby wszystko było równomiernie i czekamy, aż to troszkę delikatnie podpieczy się. Później dajemy tu sosik, mozzarellkę, jakie chcecie składniki, co lubicie, pod grilla i jest wow, felicita! <laughs> Tu nam baza na patelni pieczy się, a pizza pod grillem też nie śpi. Wyciągamy naszą pyszną pizzę. Jest troszkę bielawa, bo nie ma mocnego piekarnika, ale jest super elegancka. Popatrzcie, moi drodzy, jakie nam tu bąbelki pędzą. To jest pizza na patelni. Tak, sprawdzamy spodzik, jak tam wszystko wygląda. Elegancko, jak w piecu. Przekładamy to na łopatkę i wsadzamy pod sam grill. Tylko ja mam malutko tam tego grilla. Na zeszłym piekarniku miałem taki mocny, a teraz tylko jedna mała grzeweczka. Moi drodzy, szybka pizza jest gotowa. <laughs>